Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od 6 lat tworzymy własną markę kosmetyczną.
Opartą na świeżych naparach z ziół. Marta ma sińca, siniaka, w związku z tym musimy coś zaradzić. W ogóle okres letni to jest taki czas, kiedy jest wzmożona aktywność, więcej uprawiamy sportu, dzieci są bardziej aktywne, ruchliwe. No i często dochodzi do wypadków, potknięć i niestety powstają siniaki, czyli taki podskórny wylew, pęknięcie naczyń krwionośnych, no i tak powstają siniaki. My oczywiście pokażemy Wam kilka sposobów na to, by sobie pomóc te siniaki zlikwidować.
Przyspieszyć ten proces, żeby te siniaki szybciej zniknęły. I dzisiaj przygotujemy sobie tak.
Mamy wrotycz,
Ocet z wrotyczu. O wrotyczu już mówiłyśmy, jeśli w odcinku o nużeńcu i trądziku różowatym. Możecie sobie zerknąć na filmik tutaj niżej, jeśli ktoś się zboryka. A dzisiaj przygotujemy sobie właśnie ocet z wrotyczu do przemywania.
czyli tak, jedną część bierzemy kwiatów wrotyczu i zalewamy 5 częściami.
Czyli 50 ml bierzemy na objętości 50 ml kwiatów wrotyczu, dolewamy ocet jabłkowy 250 ml i później
Przelewamy to do jednego naczynka, tak? Umieszczamy te kwiatki, zalewamy tym octem i pozostawiamy na okres 14 dni. Po tym czasie możemy użyć tego octu, ale musimy pamiętać o rozcieńczeniu.
jedna łyżka na pół szklanki. Ten ocet, zobaczcie, nabiera takiego koloru, w ogóle zapach jest taki bardzo aromatyczny, jest czuć ten wrotycz. I bierzemy jedną łyżkę na pół szklanki wody i to miejsce stłuczone przemywamy. Taki ocet wrotyczowy możemy albo tak przechowywać z kwiatkami, albo możemy sobie go przefiltrować i sam ten ocet wrotyczowy trzymamy w lodówce i on naprawdę bardzo długo, spokojnie może sobie stać, bezpiecznie, nic z nim się nie będzie działo.
Kolejną roślinką, która bardzo dobrze się też sprawdzi, ona się sprawdza na wiele dolegliwości, jeśli chodzi o skórę. I to jest nagietek. O nim już często wspominałyśmy. Znajdziecie tu pod spodem linki do filmików, które już nagrałyśmy z nagietkiem.
I o skórze, i o włosach było o nagietku. W ogóle nagietek to jest takie remedium na bardzo wiele problemów skórnych.
No i oczywiście też na siniaki. I też robimy ocet, czyli jedną część kwiatu,
Czyli 50 ml kwiatu nagietka.
nagietka.
Bierzemy, całe koszyczki możemy brać, nie musimy brać tych poszczególnych. Zalewamy też octem jabłkowym 250 ml i później przelewamy też do jakiegoś słoja, naczynia.
Wsypujemy kwiat nagietka, zalewamy tym właśnie octem jabłkowym i taki ocet jabłkowy też przechowujemy 14 dni i po tym czasie możemy już go używać. Te substancje aktywne z kwiatów nagietka przeszły do tego octu i też sposób jest podobny, czyli jedna łyżka takiego octu rozcieńczamy w pół szklanki wody i tym robimy okłady miejsc stłuczonych, czyli siniaków.
Będąc przy nagietku, to możemy sobie jeszcze zrobić nalewkę z kwiatu nagietka. I tą nalewkę też przygotowujemy w ten sam sposób jak ocet. Jedną część, czyli 50 ml kwiatów nagietka, zalewamy 5 częściami alkoholu 40% i pozostawiamy do wytrawienia przez okres też 14 dni.
40. I po tym czasie, zobaczcie, po 14 dniach
To jest ta nasza nalewka z nagietka. Ona już nawet dłużej stoi niż 14 dni, ale proszę zobaczyć, kwiatek się odbarwił, przeszło to do alkoholu i mamy tak przygotowaną nalewkę z kwiatów nagietka.
alkoholu. I taką nalewkę dobrze jest połączyć, jeśli macie na przykład arnikę, to wiadomo, że arnika to jest też taka roślinka, która najbardziej nam się kojarzy w ogóle z jakimiś stłuczeniami, siniakami. Możemy oczywiście ją przygotować, ponieważ my nie mamy świeżej arniki, a chciałyśmy dzisiaj Wam pokazać wszystkie roślinki świeże, które dzisiaj możemy sobie zebrać z łąk, z przydrożnych dróg, w ogóle tak jak cykorię podróżnik. To chcemy Wam pokazać świeże, natomiast jeśli nie macie my świeżej arniki górskiej, możecie ją sobie oczywiście kupić w sklepie zielarskim suszoną i w taki sam sposób przygotować sobie nalewkę, jak mówiłyśmy o nalewce z nagietka. I wspomniana cykoria podróżnik.
Cykoria podróżnik i też z niej przygotujemy sobie nalewkę, czyli jedną część kwiata ziela tej cykorii podróżnika zalewamy 5 częściami alkoholu 40% i też wytrawiamy przez okres 14 dni.
Tylko zobaczcie, zbierajcie sobie tą cykorię podróżnik najlepiej w pełnym słońcu do południa, kiedy jej kwiatki są takie ładne, rozwinięte, bo ona po południem zwija sobie swoje płateczki, chowa się jakby do środka i niestety później są takie już pozwijane.
No po prostu my się troszeczkę spóźniłyśmy ze zbiorem <laughs> tego kwiata cykorii.
Tak, dzisiaj... I teraz dobrze też sobie połączyć właśnie nalewkę z ziela cykorii podróżnik z nalewką z nagietka. Po jednej łyżce bierzemy jedną łyżkę tej nalewki, jedną łyżkę nagietka. Możemy sobie dodać jeszcze łyżkę właśnie arniki górskiej, jeśli będziemy mieć. I to mieszamy i właśnie to też rozcieńczamy, dodajemy do pół szklanki wody i tym robimy sobie okłady, jeśli mamy właśnie siniaki i stłuczenia.
A jeśli Wy macie jakieś swoje sprawdzone przepisy na to, jak szybciej pozbyć się siniaków,
Jak sobie pomóc po prostu?
to dajcie nam znać oczywiście w komentarzach, dzielcie się. Zapraszamy też do subskrypcji naszego kanału na TikToka. Pozdrawiamy, do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
Pa!